Państwowa Komisja Wyborcza w związku z zarządzonymi wyborami do parlamentu na dzień dziewiątego października dwa tysiące jedenastego roku przygotowała specjalną informację o uprawnieniach osób niepełnosprawnych przysługujących w, w bieżących wyborach. Prawo do uzyskiwania informacji o wyborach. Wyborca niepełnosprawny wpisany do rejestru wyborców w danej gminie ma prawo do uzyskiwania informacji o właściwym dla siebie okręgu wyborczym i obwodzie głosowania, lokalach obwodowych komisji wyborczych przystosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych, znajdujących się najbliżej miejsca zamieszkania wyborcy niepełnosprawnego, warunkach dopisania wyborcy niepełnosprawnego do spisu wyborców w obwodzie głosowania, w którym znajduje się lokal obwodowej komisji wyborczej przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych, terminie wyborów oraz godzinach głosowania, komitetach wyborczych biorących udział w wyborach oraz zarejestrowanych kandydatach i listach kandydatów i o warunkach oraz formach głosowania. Prawo do głosowania korespondencyjnego. Głosować korespondencyjnie mogą wyborcy posiadający orzeczenie o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności. Zamiar głosowania korespondencyjnego powinien być zgłoszony przez wyborcę niepełnosprawnego burmistrzowi najpóźniej do dnia dziewiętnastego września dwa tysiące jedenastego roku. Zgłoszenie może być dokonane ustnie, pisemnie, telefaksem lub w formie elektronicznej. Powinno ono zawierać nazwisko i imię, imię ojca, datę urodzenia, numer ewidencyjny PESEL wyborcy, oświadczenie o wpisaniu wyborcy do rejestru wyborców w danej gminie, oznaczenie wyborów, których dotyczy zgłoszenie, a także wskazanie adresu stałego miejsca zamieszkania, na który ma być wysłany pakiet wyborczy. Do zgłoszenia należy dołączyć kopię aktualnego orzeczenia właściwego organu orzekającego o ustaleniu stopnia niepełnosprawności. W zgłoszeniu wyborca może zażądać przesłania mu wraz z pakietem wyborczym nakładek na karty do głosowania sporządzonych w alfabecie Braille'a. Szczegółowe informacje o głosowaniu korespondencyjnym można uzyskać w Wydziale Spraw Obywatelskich w Urzędzie Miejskim w Żarach. Prawo do głosowania przez pełnomocnika. Wyborcy posiadający orzeczenie o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności oraz wyborcy, którzy najpóźniej w dniu głosowania ukończą siedemdziesiąt pięć lat, mają prawo do głosowania za pośrednictwem pełnomocnika.
Pełnomocnikiem może być osoba wpisana do rejestru wyborców w tej samej gminie, co udzielający pełnomocnictwa do głosowania lub posiadająca zaświadczenie o prawie do głosowania. Pełnomocnictwa w Urzędzie Miejskim w Żarach będą udzielane przed upoważnionymi pracownikami przez burmistrza do sporządzania aktów pełnomocnictwa do głosowania. W celu sporządzenia aktu pełnomocnictwa wyborca składa wniosek do burmistrza. Wniosek należy złożyć najpóźniej do dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące jedenastego roku. Do wniosku należy dołączyć pisemną zgodę osoby mającej być pełnomocnikiem na przyjęcie pełnomocnictwa, kopię aktualnego orzeczenia właściwego organu orzekającego o ustaleniu stopnia niepełnosprawności, jeżeli wyborca udzielający pełnomocnictwa w dniu głosowania nie będzie miał ukończonych siedemdziesięciu pięciu lat, kopię zaświadczenia o prawie do głosowania wydanego osobie mającej być pełnomocnikiem, jeżeli osoba ta nie jest ujęta w rejestrze wyborców w tej samej gminie, co udzielający pełnomocnictwa. Szczegółowe informacje podajemy w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego w Żarach oraz przez pracowników Wydziału Spraw Obywatelskich.
Dziś w sali konferencyjnej Żarskiego Ratusza odbyło się walne zebranie Polskiego Związku Niewidomych Koła Terenowego w Żarach. Zebranie miało charakter sprawozdawczo-wyborczy. Podczas zgromadzenia wybrany został nowy zarząd związku.
Szanowni Państwo, w imieniu burmistrza miasta, pana Wacława Maciuszonka, który w tej chwili ma gości i nie może uczestniczyć w waszym zebraniu, witam serdecznie w sali konferencyjnej Urzędu Miasta Żary. No, chcę zapewnić, że y, wszystkie działania waszego związku y, śledzimy w jakiś sposób i wiemy, y, czym się zajmujecie i staramy się w miarę naszych możliwości wam pomóc. Każda wasza prośba do nas w sprawie czy wypożyczenia sali, czy, czy też w jakichś innych tam problemach na pewno nie, nie ujdzie naszej uwadze. Ponieważ dzisiejsze wasze spotkanie to zebranie sprawozdawczo-wyborcze, w związku z tym życzę ustępującemu zarządowi wszystkiego dobrego, natomiast wybory wybiorą nowy zarząd. Zobaczymy, kto to będzie. Sugerować niczego tutaj nie będziemy, ale na pewno również z nowym zarządem, z nowym prezesem będziemy współpracować. Wszystkiego dobrego.
W spotkaniu uczestniczyli między innymi Wiesław Żarna, prezes oraz Elżbieta Cieślak, dyrektor Polskiego Związku Niewidomych Okręgu Lubuskiego oraz Grażyna Rębowska, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Żarach.
Szanowni Państwo, nazywam się Przemysław Kaźmierski i od pierwszego września jestem rzecznikiem Urzędu Miejskiego w Żarach. Jestem absolwentem Wydziału Kulturoznawstwa Uniwersytetu Wrocławskiego we Wrocławiu.
No, jak, jako rzecznik prasowy będę się zajmował kontaktami z mediami i przekazywał informacje dotyczące pracy Urzędu Miejskiego.
Wraz z inauguracją roku szkolnego dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście Straż Miejska w ramach programu Bezpieczna droga do szkoły rozpoczęła działania mające na celu organizację bezpiecznego dotarcia dzieci i młodzieży do placówek oświatowych na terenie miasta. Codziennie w godzinach porannych w okolicach szkół Straż Miejska zwraca uwagę na prawidłowe przechodzenie przez jezdnię, prowadząc działania edukacyjne w zakresie nieprawidłowości związanych z ruchem pieszych dzieci i młodzieży. Obecność strażników w najbardziej newralgicznych godzinach jest działaniem o charakterze prewencji psychologicznej i wpływa bezpośrednio na ograniczenie prędkości pojazdów i porannego pośpiechu. Jednocześnie akcja ma na celu pomoc rodzicom, którzy często nie posiadają możliwości odprowadzania dziecka do szkoły. Przy okazji Straż Miejska zwraca się z apelem do osób dorosłych o pokazywanie dobrego przykładu podczas przechodzenia przez jezdnię i włączania się w działania odpowiadające za bezpieczeństwo najmłodszych mieszkańców miasta.